Witam, nareszcie nadszedł dzień testu fieryjack Devil's Blood, czyli fieryjack Krew Szatana. Produkt, który przedpremierowo otrzymam od firmy fieryjack, który jeszcze nie jest dostępny na rynku, więc zabieramy się do testu. Test będzie polegał na tym, że będę wypijał łyżkę stołową tej krwi szatana, czekał 3 minuty, następną łyżkę stołową, następne 3 minuty, następną łyżkę, później minuta jeszcze piekła i test zaliczony, więc zabieram się do roboty. Otwieramy. Są tutaj dwie ampułki. Myślę, że będzie pewnie potrzebna mi jedna. Tak to wygląda. Zaplombowane. To jest nie tak łatwo otworzyć. Dobra. Chyba się udało. Odkręcam. Bierzemy pierwszą łyżkę. O! Przypaliło od razu. Teraz stoper. Szukamy. Uff. Czuję dobre pieczenie w gardle, naprawdę. Wiecie co, pojawił się problem. Przerwałem test po około minucie, ale w łyżce zmieściła się prawie cała fiolka, która miała starczyć na cały test, więc przyjąłem jednorazowo zbyt dużą dawkę. Tam z tej firmy mi pisali, że oni będą sprzedawać to w specjalnych dozownikach, gdzie będzie się dozować jakieś krople, jakieś dawki. Więc co, pozostało mi poczekać, jak produkt wejdzie na rynek i przetestować go według instrukcji. No na razie przy tej dawce żołądek się zbuntował. Co mogę powiedzieć? Lecimy dalej. Pozdrawiam.